W kościele jest trochę duszno, więc warunki wszelkiego rodzaju sprzyjające do tego, żeby zasnąć. Ale msza święta jest po to, żebyśmy jeszcze włożyli wysiłek, bo tutaj jest źródło naszego pielgrzymowania. I nawet jak jesteśmy bardzo zmęczeni, to w przeżywanie mszy świętej zawsze powinniśmy wchodzić z pragnieniem pełnego przeżycia. Ponieważ musimy cały czas wchodzić w tą nieustanną relację z Panem Bogiem, w to, żeby budować swoją więź z Panem Bogiem. A do tego jest potrzebny dialog. Dzisiaj w Ewangelii mamy opis, wydawać by się mogło, dramatycznego dialogu, że Bóg nie wysłuchuje, ale jednak dialogu, który jest piękny. Na początku słyszymy, jak kobieta kananejska podchodzi do Jezusa i mówi: ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko dręczona przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. I co by mogło się stać? Ona by mogła powiedzieć: taki jesteś, się nie odzywasz do mnie, to ja też do ciebie się nie będę odzywała. To ja do ciebie też nie chcę nic mówić. Ale co się dzieje? Ona pada na kolana i mówi: Jezu, ulituj się nade mną, bo moja córka bardzo cierpi. I niejako Jezus chce zobaczyć jej pokorę. Jeśli człowiek o coś prosi, żeby cokolwiek otrzymać, to musi być pokora. I zobaczcie, jak to jest też, by się wydawać przewrotnie mogło. Ona nie przychodzi do Jezusa nie mówi: Jezu, pomóż, moja córka cierpi. Ona zaczyna od słów: ulituj się nade mną. I to nie jest egoizm, to jest miłość własna. Przykazanie miłości. Będziesz miłował Pana Boga, a bliźniego swego jak siebie samego. Żeby o coś prosić dla drugiego człowieka, to trzeba kochać siebie. Trzeba kochać, ale jednocześnie prosić Jezusa: Jezu, ulituj się nade mną. Czyli inaczej, odpuść. Jeśli chcemy, żeby nasze modlitwy, nasze pragnienia były skuteczniejsze, to oczyszczajmy swoje serce i prośmy: Jezu, ulituj się nade mną. Ja tak bardzo Ciebie kocham, ale nie potrafię. Ulituj się nade mną. I Jezus niejako musi widzieć w nas, pielgrzymach, że my jesteśmy dziećmi. Kochany pielgrzymie, kochane dziecko, na tej pielgrzymce Matka Boża musi widzieć, że jesteś Jego dzieckiem i musisz się do niej zwracać jak do swojej matki. Mamo, mój mąż jest alkoholikiem, pomóż. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Jestem maturzystą, maturzystką, nie wiem, co mam w życiu robić, pomóż mi podjąć decyzję. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Cały czas prosić o to. Jestem ojcem, jestem mężem. Uważam, że nie jestem do końca dobry. Pomóż mi. Chcę być świętym księdzem. Pomóż mi. Albo chcecie mieć między sobą świętych księży, żeby was prowadzili. To módlcie się o to. Zdrowaś Maryjo, mamo pomóż. Zdrowaś Maryjo. Cały czas. Ale jednocześnie zawsze to powinno poprzedzać. Ulituj się nade mną grzesznikiem. Ulituj się nade mną, bo jestem człowiekiem niegodnym. I trzeba padać na kolana. I Pan Jezus musi widzieć, że tutaj idą ludzie, którzy są pokorni, a nie herosi, którzy sami sobie poradzą. I to jest tak bardzo potrzebne do budowania tej naszej więzi. To wszystko ma prowadzić do tego, byśmy żyli tym wszystkim, co nam daje Pan Bóg. Że jeśli jesteś na pielgrzymce, jesteś osobą wierzącą, mówisz o sobie pielgrzym, to masz żyć tym. I to ma ostatecznie prowadzić nas do życia wiecznego. Do tego, by Jezus nie powiedział o nas, tak jak w pierwszym czytaniu, nie wpuszczę Ciebie do tego kraju. Ale żeby Jezus, widząc Ciebie, Twoją pokorę i to, że chcesz się ulitować, że chcesz oczyszczać swoje serce, żeby Jezus do Ciebie powiedział, moje kochane dziecko, chodź do mnie, chodź do tej ziemi obiecanej. I może dla nas jest tutaj kolejny raz zachęta do spowiedzi. Jeśli chcesz, żeby Twoje modlitwy były skuteczniejsze. Nie wiemy, która modlitwa Panu Bogu się podoba i dobrze, bo byśmy się stawali za bardzo pyszni. To może jeśli jeszcze nie przystąpiłeś do sakramentu pokuty, to Pan Bóg Ciebie wzywa, żebyś w końcu zgiął przed Nim kolana i powiedział, ulituj się nade mną. Byś stawał się świadkiem wiary, a nie tylko drogowskazem, który pokazuje, tam jest Jezus, drogowskaz, który stoi przy drodze, a sam tą drogą nie idzie. Byś stawał się niejako przewodnikiem drogi pielgrzymie. Byś stawał się przewodnikiem po tym wszystkim, co sam dobrze znasz, że znasz Jezusa, Jego Matkę. Wołaj do Niego. I czym się kończy dzisiejsza Ewangelia? O niewiasto, wielka jest Twoja wiara, niech Ci się stanie, jak chcesz. Jezus kolejny raz się odwołuje. Nie tylko prośby, ale przede wszystkim wiara. Według Twojej wiary niech Ci się stanie. Idziesz na pielgrzymce w wielu intencjach. O rodzinę, o przyjaciół, o szukanie drogi swojej. Ale czy autentycznie wierzysz w to? Czy wierzysz autentycznie w to, że Twoje modlitwy pomogą Ci w tym, że Twój mąż przestanie pić? Czy wierzysz w to, że w Twoim życiu będzie więcej radości, jeśli prosisz o to Jezusa? Czy wierzysz w to? Zły chce gdzieś to zamęcić. I tak będzie tak, jak było do tej pory. Wrócisz to samo. I tak nie ma to sensu. A Jezus mówi inaczej. Przychodź do mnie i patrz, że jesteś i szukaj swojej pokory w życiu. Szukaj, że jesteś pokorny, ale nie wywyższaj się. I wierz, bo według Twojej wiary Ci tego wszystkiego udzielę. Chcesz być święty? To wierz w to. Chcesz tą drogę przejść szczęśliwie?
Przeżyć tę rekolekcję, to wierz w to. Chcesz dobrze wybrać swoją życiową drogę, nie wiesz, co masz w życiu zrobić, prosisz o to Pana Boga, to wierz w to, cały czas wierz. Bóg jest Bogiem, który Ciebie kocha i który daje Ci nadzieję. I tak jak na końcu mówi dzisiejszej Ewangelii, o niewiasto, wielka jest Twoja wiara, o kochany pielgrzymie, o drogie dziecko, Twoja wiara jest wielka. Uwierz we mnie, a Ci wszystkiego uwierzę, wszystkiego udzielę. Chcesz być świadkiem wiary? Chcesz być człowiekiem szczęśliwym? To wierz w to. A Pan Bóg tego Ci wszystkiego udzieli, bo On kocha Ciebie całe życie, tak jak jesteś, nawet jak się jeszcze nie przyszedłeś na ten świat. I tak będzie do końca. Wierzysz w to, że Pan Bóg Ciebie kocha? Jeśli jeszcze w to nie wierzysz, to uwierz, bo On czeka na Ciebie. Amen.